Startujemy następny temat, jest to pole rombu i w podpunkcie A mamy policzyć pole takiego rombu. Romb to jest tak jakby kopnięty kwadrat, czyli wszystkie boki ma równe. Zapiszmy sobie te własności, że wszystkie boki ma równe, no to jakaś literka A, zobaczcie, wszystkie boki równe. Ma przekątne, przekątne to są odcinki łączące dwa przeciwległe kąty i one są w środku figury i zobaczcie, te przekątne przycinają się zawsze pod kątem prostym w rombie, wszystkie. Wszędzie jest tutaj kąt prosty, ok? Tutaj też. I teraz wzór na pole rombu to się równa E razy F przez 2, gdzie E i F to są tak jak tu na tym zielonym przekątne. I teraz zobaczcie, możemy sobie liczyć już to pole, równa się nasze E to jest ten niebieski odcinek, tak? 12 metrów, czyli 12 razy F to u nas zielony odcinek, zielony odcinek to jest F, czyli on ma 18 metrów przez 2, bo tak mamy we wzorze. Czyli P równa się, tutaj możemy sobie skrócić, najlepiej z największą skrócić, czyli wezmę inny kolor, no to 2 na 2 to 1 i 18 na 2 to 9, dlatego mamy 12 razy 9, czyli pole równa się 108 i jednostka metrów kwadratowych. Dlaczego dałem nawias kwadratowy? Bo ani tutaj, ani tutaj nie pisałem sobie jednostek. A pamiętamy, że przy polu muszą być jednostki jakie? Kwadratowe. Dlatego mamy odpowiedź już na podpunkt A.